Witamy Was w drugim odcinku poświęcony ćwiczeniom motorycznym pod sporty walki. Tym razem pokażemy Wam ćwiczenia z wykorzystaniem sztangi. Tym razem e, bardzo fajne ćwiczenie na poprawę dynamiki i mocy, e, do, do, możecie sobie wykorzystać do poprawy wyjścia z ciosu. Tak? Zaczynamy ćwiczenie trzymając sztangę w jednej linii łokieć e, i noga. E, Teraz robimy ćwiczenie noga, po której stronie trzymamy sztangę, jest wykroczna, druga noga jest zakroczna, czyli odstawiamy ją do tyłu, schodzimy sobie luźno do dołu i mocne wyjście dynamiczne do góry, hop, tak, z pełnym wyprostem ręki, blokujemy rękę. W zależności od tego, jak jesteście silni, co chcecie budować, czy wytrzymałość, czy bardziej dynamikę, dorzucamy sobie oczywiście względem indywidualnym ciężar, ciężar na sztangę. Tak? Kolejne ćwiczenie, też, na, też fajne ćwiczenie poprawiające dynamikę i koordynację przy okazji. Zaczynamy ruch jak do martwego ciągu, tak? Czyli wyprostowane plecy, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Hop, podchodzimy pod sztangę, zejście, jeszcze raz, hop, wyciąg- wyciągamy rękę do góry, zejście na, na tylną nogę i mocny, dynamiczny wyprost. Hop, wejście pod sztangę, wyprost. Wejście pod sztangę, hop i wyprost. Tak jest. Kolejna wersja tego ćwiczenia, tak, pamiętamy oczywiście, gdzie noga, łokieć i sztanga są w jednej linii mniej więcej i sam prosty ruch wyjścia samą ręką pod sztangę, hop, noga, która jest wykroczna, idzie do tyłu, tak, czyli ta noga, którą, po której stronie trzymamy sztangę, idzie do tyłu, hop, hop i w ten sposób sobie pracujemy. Fajne ćwiczenie na poprawę dynamiki, mocy, wytrzymałości. Kolejne ćwiczenie z wykorzystaniem sztangi. Tym razem Tomek będzie wzmacniał przede wszystkim mięśnie brzucha. Zaczynamy w pozycji leżącej, jesteśmy pod sztangą, ręce są wyprostowane i zaczynamy przesuwać ręce po sztandze, tak. Pamiętamy o tym, żeby plecy trzymać proste, brzuch cały czas napięty przez całą drogę.
Nogi się nie podnoszą.
Hop, nogi się nie podnoszą, W, ustawione są w delikatnym rozkroku i tutaj tak samo oczywiście e, Tomek pokazuje na pustej sztandze, ale w zależności od tego, mm, jakim, jakim stopnia waszego zaawansowania dorzucamy sobie e, indywidualnie już ciężar, tak?
Tomek pokaże teraz tutaj ćwiczenie fajne, fajnie można je wykorzystać przy, przy zapasach. Tak, tak zwanie będzie nurkował pod tą sztangę, czyli nie wypycha sztangi w górę, tylko nurkuje, pod nią jest ciężar przestawiony na lewą nogę. Zobaczcie, Tomek gdy schodzi do dołu, czyli odsuwa prawą nogę, pilnuje prawą ręką lewej nogi, oczywiście żeby przeciwnik nie wychwycił tej nogi. I zobaczcie, dynamiczne zejście pod sztangę bez nadmiernego wypychania jej w górę. Wzrok skierowany cały czas do przodu, tak jakbyśmy tutaj mieli przeciwnika. Ok, dobra, teraz Tomek pokaże następne ćwiczenie, też wykorzystywane w zapasach, tak zwane zejście nurkowe. Bardzo ważne tutaj jest y, szybkie przejście pod sztangą. Zobaczcie, ważne jest tutaj, żeby przy zachowaniu prostego tułowia umieć pracować nogami, tak? Czyli pracujemy, schodzimy pod zawodnika na nogach, a nie schylając się i zadzierając głowę do dołu. Głowa cały czas skierowana do przodu, pracujemy mocno na nogach i ćwiczymy sobie szybkie wejście tutaj pod zawodnika.
Subskrypcja lub submission. Wybór należy do Ciebie. Ground Game Sportswear.